W najnowszym odcinku programu Mali Dorośli wystąpiła Katarzyna Zielińska. Polska aktorka z przyjemnością opowiadała o swoim życiu, zainteresowaniach i drugiej połówce. Katarzyna Zielińska to polska aktorka i piosenkarka. Urodziła się w 1979 w Limanowej i zawsze z dumą podkreśla swoje góralskie pochodzenie. W 2002 roku ukończyła Państwową Wyższą Szkołę Teatralną w Krakowie, natomiast już podczas studiów występowała w miejscowym Teatrze Ludowym. Grała we wielu warszawskich teatrach: Syrena, Rampa, Kwadrant czy Teatrze Roma. W 2006 roku wystąpiła w programie muzycznym TVP2 Szansa na sukces. Pobierała lekcje śpiewu u Elżbiety Zapendowskiej, ma również bogatą filmografię, wystąpiła m.in. w filmach Córy Szczęścia, Ryś, Dzień Świra, Listy do M czy Och, Karol II. Największą popularność przyniosła jej rola Marty Walawskiej w Barwach Szczęścia w latach 2007-2017. Za rolę zdobyła dwukrotnie nagrodę Telekamery oraz nominację do Wiktora w kategorii Odkrycie Roku. Jej mężem jest Wojciech Domański, dyrektor firmy inwestycyjnej Custodia Capital. Para ma dwóch synów: Henryka, UR. 2015, i Aleksandra, UR. 2017. Prywatnie jest wielką fanką Audrey Hepburn. Tak, to prawda. Katarzyna Zielińska potwierdziła, że swojego męża, Wojciecha Domańskiego, poznała już za czasów przedszkolnych. Jak sama przyznała, jeszcze wtedy nie wiedziała, że będzie jej mężem, gdyż na to miłosne objawienie czekała 30 lat. W Starszakach poznałam mojego męża, ale nie wiedziałam, że będzie moim mężem. Dopiero wiecie, po ilu latach się dowiedziałam. Po 30. Bardzo go lubiłam. Mieszkaliśmy na osiedlu, które miało piękną nazwę, Słoneczne, więc bardzo pasowało do nas. Ja mieszkałam w bloku 1, a on w bloku 2, więc często chodziliśmy razem do przedszkola. No i pierwsze zdjęcia z moim mężem mam oczywiście z przedszkola. Ja jestem w stroju czerwonego kapturka, a on w stroju kowboja, mówiła, wspominając dziecięce czasy Kasia Zielińska. Także dla portalu styl.pl mówiła już ponad 15 lat temu, na początku traktowałam go jak kolegę. Miłość przyszła z czasem. Każdej kobiecie polecam moment samotności. Dzięki niemu można się sporo o sobie dowiedzieć, poznać swoją siłę. Wcześniej, gdy byłam w związkach, uważałam, że mam dwie lewe ręce, że nie poradzę sobie z wieloma rzeczami. Tymczasem okazało się, że kobieta wszystko potrafi zrobić, raz lepiej, raz gorzej, ale potrafi. Jeśli chodzi o wspomnianego kowboja, mąż Kasi Zielińskiej faktycznie spędził chwilę w Stanach Zjednoczonych. Wojciech Domański, bo o nim mowa, to postać spoza świata show biznesu, który odebrał staranne wykształcenie, ukończył College Armand Hammer w stanie Nowy Meksyk oraz z wyróżnieniem studia ekonomiczne na Uniwersytecie Harvarda.
W przeszłości pracował jako analityk finansowy w Deutsche Banku w Nowym Jorku oraz JP Morgan. Pracował także w bankowości inwestycyjnej, a także w Goldman Sachs w Londynie. Zielińska i Domański stanowią jedną z najbardziej dyskretnych par w show biznesie. Zaś żona mówi o nim: Wojtek jest niezwykle skromnym człowiekiem. Obiecałam sobie, że nie będę o nas opowiadać. Wciąż czytam o czyichś 40 zaręczynach, 80 ślubie i czuję, że to za dużo. Nowy wywiad z Katarzyną Zielińską możecie w całości obejrzeć poniżej.